Dolar trzyma się mocno, nawet wzmocnił się wobec złotego i wobec euro. I o tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witam Cię, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dolar już jest mocniejszy wobec złotego, no o ponad dziesięć groszy. Yy, czy w jakim stopniu się przyczyniły do tego wybory do Europarlamentu?
Wybory do Europarlamentu przebiegły mniej więcej zgodnie z rynkowymi oczekiwaniami, czyli mamy lekki zwrot poparcia ku partiom prawicowym, więc to może zmienić kierunek, w którym będzie szła Unia Europejska, ale jednocześnie nie drastycznie. Niemniej, jeżeli chodzi o wybory, to tak naprawdę największy zamęt spowodowała decyzja prezydenta Francji Emmanuela Macrona o tym, aby zwołać przedterminowe wybory. Ta decyzja była związana z tym, że partia Macrona raczej nie poradziła sobie zbyt dobrze w wyborach do Europarlamentu, więc jest to taki wybieg dosyć strategiczny, ale jednocześnie ryzykowny, aby doprowadzić do tego, żeby ta strata w poparciu nie była większa niż w dalszym okresie tego roku lub w kolejnych, w kolejnych latach. Warto tutaj przytoczyć taką sytuację, która miała miejsce w zeszłym roku w Hiszpanii, kiedy właśnie przedterminowe wybory były zarządzone w Hiszpanii. Dzięki temu premier Sanchez utrzymał swoje stanowisko, więc nie można wykluczyć, że tak naprawdę ta sytuacja będzie również w ostateczności pozytywna dla euro, choć oczywiście rynki nie lubią zmian, nie lubią nie lubią wyborów, więc jakby stąd ta słabość euro. A oczywiście słabość euro przekłada się też na słabość złotego i na inne waluty, waluty regionu, więc jeżeli popatrzymy sobie na to, jak złoty radzi sobie, czy to w ostatnim miesiącu, czy od początku tego roku, to na złotym mamy już tak naprawdę stratę, choć jeszcze niedawno mówiliśmy o tym, że złoty jest w tej najlepszej grupie, jeżeli chodzi o zwroty w stosunku do amerykańskiego dolara. Ale to nie jest tylko i wyłącznie problem polskiego złotego czy walut naszego regionu. Tracą również jeszcze do niedawna bardzo mocne waluty krajów latynoskich, więc traci meksykańskie peso, również w związku z wyborami, ale tracą też waluty takie jak argentyńskie peso czy chilijskie peso.
Czyli ta niepewność utrzyma się no do początku lipca, bo wtedy poznamy wyniki wyborów parlamentarnych we Francji.
Tak, najprawdopodobniej ta niepewność dotycząca tego, co dalej z euro, co dalej ze złotym, co dalej z dolarem, będzie miała miejsce jeszcze przez najbliższe tygodnie, najbliższe miesiące. Natomiast wydaje się, że jakby powinno też dojść do takiej realizacji zysków po wyborach, więc myślę, że ta słabość na, w przypadku europejskiej waluty zakończy się zakończy się właśnie w lipcu lub w sierpniu. Warto tutaj zwrócić uwagę na to, jak prezentuje się w tym momencie sytuacja na parze euro P L N, bo tutaj obserwujemy faktycznie bardzo mocne wzrosty od poziomu cztery dwadzieścia pięć, ale jednocześnie jeżeli popatrzymy sobie na taki nieco dłuższy okres, no to widzimy, że zbliżamy się do takiego poziomu, w którym bardzo często para euro P L N się cofała, więc najprawdopodobniej tutaj te ewentualne dalsze wzrosty na parze, na parze euro P L N też nie powinny być jakieś bardzo duże. Jeżeli popatrzymy sobie na parę euro-dolar, no to oczywiście tutaj z perspektywy takiej em, długoterminowej, no to obserwowaliśmy faktycznie e, takie dosyć mocne tąpnięcie na parze euro-dolar, które było związane właśnie z wynikami wyborów, ale również z lepszymi danymi ze Stanów Zjednoczonych, ale jak widać okolice pary poziomu jeden zero siedem stanowiły dosyć wyraźny punkt zwrotny dla tej pary, więc myślę, że tu też przynajmniej na ten moment z tymi fundamentami powinniśmy ten poziom utrzymać. I oczywiście na samym końcu para U S D P L N, tu też się zbliżamy do takiej ważnej strefy, gdzie para U S D P L N się cofała wielokrotnie. Natomiast myślę, że tu istnieje ryzyko przebicia poziomu cztery dziesięć wobec tego, że na razie polityka monetarna ze strony Rezerwy Federalnej pozostaje dosyć jastrzębia. Niemniej ta słabość sezonowa złotego powinna być zakończona w okresie właśnie po wakacjach i wtedy być może ponownie zauważymy parę U S D P L N poniżej czterech złotych.
O tym, co dzieje się na rynku walutowym z powodu eurowyborów, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję również.